No więc, moi drodzy, <laughs> witam was bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym niedzielnym, ale wiem, że też oczywiście słuchacie w innych dniach tygodnia, więc w naszym niedzielnym bądź jakimś innym spotkaniu z historiami. Kochani, ostatnio historia pogodna, historia, która wielu z was dała dużo nadziei, dała wam dużo, co ciekawe też łez, ulgi, tak pisaliście w komentarzach. Dzisiaj oczywiście wracamy do standardowego mięcha i bólu. Ale zanim to, kochani, będzie, to jak zawsze parę komentarzy, proszę posłuchajcie, co tam ostatnio powypisywaliście pod odcinkiem. Najpierw się odniesiemy rzeczywiście do tematu PKP, bo o tym był nasz ostatni podcast. Monika napisała tak. Na PKP bardzo dawno temu, gdy mnie na wakacjach okradziono i próbowałam dozbierać na bilet do domu, nikt nie chciał mi pomóc. I wtedy podeszła do mnie prostytutka i sama zaproponowała pomoc. Zostałam nakarmiona pysznymi kluskami z mięsem i obdarowana pieniędzmi na bilet do domu. Także dobro przychodzi różnymi drogami. Spokojnego wieczoru każdemu. Bardzo piękne. Pan Bóg bardzo często pokazuje swoją twarz tam, gdzie się nie spodziewamy. I to jest jego najpiękniejsza twarz. W takich miejscach, gdzie byśmy myśleli, że tylko jakiś grzech albo jakieś zło, to nieprawda, on jest tam wszędzie. Dzięki, Moniu, że o tym napisałaś. Karolina z kolei pisze tak. Czegoś mi dzisiaj brakowało. O 23 przypomniałam sobie, zmywając naczynia, że nie słuchałam HP. Dziękuję za tą historię i za tą społeczność. Lubię także czytać wasze komentarze. Teraz mam bardzo malutko znajomych. Na co dzień jestem zapracowana, do tego małe dzieci, obowiązki. Moje życie towarzyskie trochę umarło. Jednak tutaj, mimo że nie znam nikogo, czuję, jakbym miała wielu przyjaciół. Dobrego tygodnia. Karolina, taka prawda. Tutaj jest wielu dobrych przyjaciół. Ja też się bardzo cieszę z tej społeczności i z tego, że wy, kochani, tak słuchacie tych historii. To mnie naprawdę bardzo cieszy. Maria z kolei pisze tak. Kochany ojcze Adasiu, słucham cię siedząc na lotnisku w Dublinie, czekając na samolot do Berlina, który będzie dopiero o 6 rano, a jest 1:27. Czytałam książkę, ale prawie usnęłam, więc odpaliłam HP i prawie umarłam ze śmiechu. Bardzo dziękuję za tą historię, rozbudziłam się. Pozdrawiam serdecznie. Mam bardzo wiele, Mario, dobrych wspomnień ze słuchania różnych rzeczy na lotniskach. Często tam jestem, czasem mam jakieś długie przesiadki, więc dużo rzeczy słuchałem, bądź czytałem, bądź oglądałem na lotniskach. Dobre mam wspomnienia z tych historii lotniskowych, więc jeżeli ta historia moja sprzed tygodnia, w sensie przeze mnie czytana, jakoś dała ci dobry czas, to tym bardziej się cieszę.
Z kolei Monia pisze tak. A ja chciałam podziękować. Właśnie siedziałam nad moją historią potłuczoną, musiałam ją przerwać. Wałkowana w nieskończoność od lat. Terapie, pamiętniki i tak dalej. I poczułam, że nie chcę się już oglądać za siebie, chcę iść do przodu. Tak zwyczajnie i po prostu. Tak widocznie miało być. Prawdopodobnie więc historii nie będzie. A jeśli już, to na pewno w przyszłości i o dużo lżejszym ładunku. Pozdrawiam i do usłychu. Bardzo mi się podoba ten usłych. Ale w ogóle, Monie, to co napisałeś, to jest bardzo piękne. Tak, chciałbym, kochani, często, żebyście nie wysyłali swoich historii. A nie dlatego, że ich nie chcę, bo oczywiście mam nadzieję, że wiecie, że bardzo chcę. Chociaż mam ich tak strasznie dużo jeszcze. Ale to jest bardzo ważne, co napisałaś, czyli czasem historię trzeba po prostu odłożyć w przeszłość i pójść dalej. Nie zepchnąć oczywiście. Nie udawać, że jej nie ma, tylko czasem trzeba po prostu pójść dalej i wtedy ta historia nie jest potrzebna. Dziękuję za tą wiadomość. I wreszcie Niepłodna głowa. <laughs> Taka nazwa. Umilasz mi, ojcze, znienawidzone chwile na bieżni. Choć szczerze tego nie znoszę, wiem, że biegnę po moje dziecko. Już jeden taki maraton za mną, bo w sypialni leży upragniony roczny synek, którego sprowadziliśmy z mężem i z Bożą pomocą na świat dzięki przeciwzapalnej diecie i aktywności fizycznej. Choć od 16 roku życia słyszałam, że nie mam szans na naturalną ciążę. O, proszę bardzo. Teraz misja numer 2. Biegnę po ciebie, maluszku, <laughs> a was, langustowicze, proszę o westchnienie do nieba za naszą rodzinkę. PS. Z szafki łupie na mnie olej z czarnuszki, chyba łypie, nie? I kurkuma. I na samą myśl przechodzą ciarki obrzydzenia. Ale czego się nie robi, żeby przytulić do serca upragnione dziecko. Jak sobie przeczytałem o tym, że biegniesz po dziecko, chciałem ci powiedzieć, nie wiem, czy wiesz, że jeszcze jest potrzebny pewien pan do tego, że nie wystarczy bieżnia. Ale oczywiście wiem, o co chodzi. Gratuluję, po pierwsze, pierwszego dziecka. To w ogóle zdanie biegnę po ciebie, maluszku, strasznie piękne. Jeżeli chodzi o czarnuszkę, w sumie nie mam pojęcia, jak jest z olejem z czarnuszki, ale samą czarnuszkę, na przykład chleb z czarnuszką, to ja bardzo lubię. Walczcie, kochani, i niech wam Bóg błogosławi w sprowadzeniu na świat kolejnej pociechy. Niech tak będzie. Kochani, tyle komentarzy, tyle waszych krótkich historii. Teraz oczywiście czołóweczka i potem będziemy słuchać historii dłuższej. Zapraszam na te, mam nadzieję, czołówkowe, miłe dźwięki. To są historie potłuczone. A to jest odcinek o Ewie, co jej depresja tatę zabrała.
Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, moje mordy drogie. Witam was serdecznie w opowieści właściwej. No będzie dzisiaj trochę mięsa. Będzie taki temat, który chyba się jeszcze nie pojawił w takiej wersji, myślę. No to będzie w ogóle ciekawe. Zresztą jak każdy oczywiście wasz temat. Ważny. Może nie traćmy czasu, tylko idźmy do historii. Drogi ojcze Adasiu, piszę do ciebie jako nie całkiem wierna fanka. Jak większość nas, w wierze, w życiu i w słuchaniu Langusty mamy swoje wzloty i upadki. Kochani, nie wiem, dlaczego wy czasem mnie przepraszacie za to, że <laughs> właśnie niezbyt wiernie słuchacie. Kochani, nie trzeba. Bierzcie, co wam potrzebne, nie ma żadnego obowiązku. Ja się nie będę czuł absolutnie dotknięty, obrażony, jak przestaniecie słuchać. W sensie to, co wam potrzebne. Cieszę się, jeżeli mogę wam w czymś pomóc, ale jeśli nie, to ja nikomu do niczego nie jestem potrzebny. Więc, kochani, błagam, nie piszcie takich rzeczy. Jedziemy, przepraszam, tak się tutaj wtrąciłem. Swoją historię przesłałam ci już jesienią 2022 roku. Wtedy była to jeszcze opowieść z happy endem. Tu może na chwileczkę przerwę. Rzeczywiście poszukałem teraz tego, bo to jest historia, którą Ewa dopiero co przysłała, w sensie tą, którą teraz słuchacie. I rzeczywiście w 2022 roku w jesieni Ewa przysłała inną historię. Tamtą sobie przeczytałem też. Tamtej nie będę, kochani, czytał, bo ta jest jakby jej rozwinięciem. Ta jest, no właśnie, tym, co się wydarzyło teraz. I myślę, że ta jest jakby wystarczająca, więc tamtą zostawię. A dziękuję ci, Ewo, że wysłałaś tą nową z dopowiedzeniem, tak naprawdę z całą tą historią. No więc proszę, posłuchajcie. Wszystko zmieniło się pewnego mroźnego popołudnia, gdy podczas mojego samotnego spaceru w ulubionym miejscu zadzwonił telefon. To była mama. Mam dla ciebie złą wiadomość. Tata poszedł do szpitala. Stwierdziła jak zawsze konkretnie. Oczywiście wiele osób musi się leczyć, ale u nas było to jednak o tyle groźne stwierdzenie, że tata dostał się na oddział psychiatryczny. Na depresję, a potem dwubiegunówkę chorował ponad 20 lat. W szpitalu był bardzo, bardzo dawno, gdyż mama zawsze robiła wszystko, by mimo nawrotów tam nie wrócił. Miał depresję lekoodporną. Za drugim razem w 2004 roku opuszczał szpital z informacją, że lekarze nie są w stanie mu pomóc. Dużo mogłabym napisać, co wtedy czułam, ale wszystkim, którzy zmagają się z depresją swoją lub bliskich, powiem po prostu ufajcie, Bóg czasem tak bardzo nam pomaga.
Jesienią 2022 roku trafił do szpitala tata po raz trzeci i jak się okazało, ostatni. Dołek był naprawdę bardzo duży. Tata nie chciał z nami rozmawiać. Dochodziły do tego przekonania, że ktoś go podsłuchuje, jakieś wieczne poczucie winy, przymus, by ktoś coś ciągle opowiadał, przekonania o jego chorobie fizycznej, natręctwa i takie tam inne rzeczy. Długo by to wszystko wymieniać. Myślę jednak, że jak ktoś bliski nagle przestaje chcieć cię widzieć, to możecie sobie wyobrazić, jak to boli. Lekarze zmieniali tabletki, stan taty się poprawił i nastał pewien ważny moment, w sensie moment wyjścia. To był piątek 13 stycznia. Na obiad miały być buchty. Tutaj ode mnie, nie mam pojęcia, co to są buchty, może to sprawdzić. Zamiast tego na porannym obchodzie tata oświadczył, że chce zostać w szpitalu. To było bardzo trudne, tak trudne dla nas do zrozumienia. Owszem, rodzice różnili się charakterami i temperamentem. Myślałam i mówiłam mamie, że za dużo od taty wymaga, że nie daje mu odpoczywać. Często byłam na nią zła o to, zresztą to tata zawsze był mi bliższy. I tak dobrze się z nim dogadywałam. Tak mi się przynajmniej wydawało. Takie od dzieciństwa miałam wyobrażenie i chciałam w nie wierzyć. Z perspektywy czasu myślę, że byłam mało wyrozumiała dla po prostu starzenia się moich rodziców. Że brakowało nam dobrego czasu. Zwykle w ich domu bywałam po pracy, kiedy często byłam po prostu zmęczona. Dostrzegałam więc tylko czarne i białe, zadaniowość mamy, jej krytycyzm, niechęć do spotkań towarzyskich, futrowanie nas jedzeniem. U taty drażniła mnie lista zadań, które miałam wykonać zawsze, gdy odbierałam od nich dzieci. Było też tam natrętne kupowanie, wynikające z choroby, nerwowość i tak dalej. Czasem byłam bardziej klientem niż kimś bliskim, ale też przez różne zwyczaje rodziców trudno było się przebić. Cóż, teraz bardzo brakuje mi wspólnego jedzenia pomidorowej, zwyczajnego bycia obok i chyba właśnie dlatego to wszystko piszę. Gdy tata nie wyszedł ze szpitala, było coraz gorzej i gorzej. Coraz bardziej skracał widzenia, coraz mniej jadł, przestał dbać o siebie, dręczyły go natrętne myśli. Zabraniał nam przychodzić do siebie. Gdy miał lepszy dzień i byliśmy ze sobą dłużej, poprosił, żebym dbała o mamę. Pierwszy raz od dawna mówił, że jest dla niego taka dobra, ale mnie szczerze ścisnęło w gardle. Z jednej strony to było bardzo dużo, że w ogóle pomyślał o drugim człowieku, a z drugiej, czyżby on się żegnał? Wtedy też zapytałam, czy chce żyć. Powiedział, dobre pytanie. Dopiero po dłuższej chwili dodał, tak, chyba tak, ale to nie było przekonujące.
Choroba zabierała nam tatę coraz bardziej. Stawał się niestety niemiły w kontakcie, odmawiał spotkań, bardzo schudł. Gdy spotkałam się z nim w jego urodziny, praktycznie mnie nie słuchał i po chwili po prostu zakończył widzenie. W końcu nastał ten moment, gdy opieka szpitalna powiedziała, że tata nie będzie mógł do nas wychodzić, bo jest przypięty pasami. Mama codziennie dzwoniła do szpitala. Po tygodniu otrzymała informację, że tata jest pacjentem już leżącym, korzystającym z pampersów. Do dziś nie wiemy do końca, co się wydarzyło w szpitalu za zamkniętymi drzwiami. Ale wtedy się pojawił cud pierwszy. Po takiej sytuacji podjęto decyzję o przewiezieniu taty do kliniki do Tarnowskich Gór. Nazwa miasta jest tu bardzo ważna, gdyż mieści się tam jeden z najlepszych w Polsce ośrodków z terapią elektrowstrząsową, podobno bardzo skuteczną, zwłaszcza dla choroby dwubiegunowej i lekoodpornej depresji. Tam się właśnie wydarzył ten pierwszy cud. Tata, który od stycznia do kwietnia nie chciał nas widzieć, wreszcie cieszył się na moje przyjście. Cudownie było zobaczyć, że żyje, że jest. Wspaniale było po prostu trzymać go za rękę, którą wcześniej tak często mi wyrywał. Był więc tatuś mój, taki jak dawniej. To kuriozalne, ale byłam taka szczęśliwa w tej klinice psychiatrycznej. Wreszcie mogłam być z tatą do woli, nikt nie wypraszał mnie z sali odwiedzin. Czasem czytałam mu książkę, czasem po prostu byłam. Ale tata był już bardzo chory także na ciele. Schudł w ciągu kilku miesięcy prawie 30 kilo. Założono mu cewnik, jadł bardzo niewiele i to jeszcze z pomocą. No i ciągle te zamknięte oczy. One były znakiem takiego odcinania się od naszego świata. Tata otworzył te oczy tak naprawdę pewnej kwietniowej soboty, gdy życzliwi pielęgniarze pozwolili zobaczyć ojcu moje dzieci. Jaka to była radość. Chciał je widzieć, otworzył oczy, a nawet się uśmiechał, a potem pomachał im na pożegnanie. Potem był cud drugi. W klinice tata miał się wzmocnić i przejść kwalifikację do terapii elektrowstrząsami. Wszystko było na dobrej drodze, aż do drugiego telefonu. Mam dla ciebie bardzo złą wiadomość. Znowu podczas spaceru usłyszałam głos mamy. Tata ma podejrzenie sepsy i przewożą go do innego szpitala. Dopiero później okazało się, że podczas badań tacie wyszedł także cichy zawał. Nie przyjęto go jednak do kliniki w Zabrzu ani kilku innych szpitali. Moim chorym tatą, najlepszym tatą na świecie, żonglowano jak piłeczką. Nikt nie chciał go leczyć. W końcu na urologii przyjęto go na chwilę, by potem znów tłumaczyć, że nie, dla niego nie ma tam miejsca. Gdy w końcu gdzieś go położono, okazało się, że czas pokaże, czy przeżyje. Był pacjentem z urosepsą, a takim trzeba jak najszybciej podać antybiotyk, a dopiero po kilku dniach się okaże, czy lekarze trafili w bakterię. Cośmy wtedy przeżywali, to nie chcecie wiedzieć, ale trafili. Udało się. Ten cud się wydarzył w Wielkanoc.
Dostaliśmy w prezencie kilka dni spokoju. Tata nadal był słaby, nie chciał jeść. W czwartek nie było wiadomo, czy przeżyje. We wtorek chciano go wypisać do domu. Kazano nam zabrać leżącego tatę własnym autem i potem wnieść go na czwarte piętro. W pośpiechu załatwiliśmy rehabilitacyjne łóżko i próbowaliśmy się przygotować do przyjęcia taty w domu. Nie było to łatwe. Zwłaszcza, że tata bardzo się bał. Cierpiał psychicznie, bo po sepsie i zawale nie mógł już być poddany tym elektrowstrząsom. Jak się okazało, w domu było bardzo trudno. Mama nie umiała pogodzić się z nową sytuacją. Kłóciła się z tatą ciągle. To było dla niej za dużo. Sama była już schorowana. Bardzo się o nich bałam. Denerwowałam się, gdy mama zmuszała tatę do jedzenia, choć to była dla niego jedyna nadzieja. Czułam się bezsilna. Odwiedzałam tatę, ale tak trudno było mi być z mamą. Obwiniałam ją o to, że wciąż ma w stosunku do ojca zbyt wysokie wymagania, że brakuje jej wyrozumiałości. Choroba obnażyła nasze słabości, naszą niecierpliwość, nerwowość i wszystkie inne najgorsze cechy. Najgorsze jednak było to, że tata wciąż się bał i wciąż nie chciał żyć. Czasem zdarzały się takie chwile, promienie słońca. W czwartkowy poranek puściłam ukochane piosenki ojca. Oparłam głowę na jego łóżku i tak sobie leżeliśmy razem w pogodny dzień. Było tak dobrze, tak prosto. Ktoś powiedział mamie, że tylko ja go jeszcze kocham. W sensie on powiedział mamie. Cieszyłam się, że to czuję, że wreszcie znowu dawałam mu uwagę. Żałowałam tylko, że tak późno. Potem była jeszcze wczesna komunia mojej córki. Taty nie było z nami oczywiście w kościele, mama tak bardzo się stresowała. Jeszcze komunia mojego siostrzeńca i mama pozwoliła potem tacie odejść. On sam prawie nic nie jadł i nie pił. Przyjął ostatnie namaszczenie, dużo spał. Gdy siedziałam przy nim, dużo się modliłam. Często sprawdzałam, czy oddycha. Czułam się taka bezradna, cierpiąca, sama, przeżywająca cierpienie psychiczne ojca, matki, moich dzieci. W końcu po radzie koleżanki zaczęłam się modlić do świętej Ryty o dobrą śmierć. I tu się w sumie wydarzył trzeci cud. Tacie nie było dane umrzeć w domu. Dostał zapalenia płuc i ostatnie dni spędził w szpitalu, podpięty do wielu monitorów. Często był świadomy, chociaż dużo też spał. Do końca się bał, ciągle się bał i nie chciał żyć. Przychodziłam, cierpiałam, trzymałam go za rękę. Miał wtedy być ślub mojej szwagierki, to była wielka radość w naszej rodzinie, no ale to był wyjazd, bardzo bałam się jechać. Nie chciałam zostawiać mamy i taty, a jednocześnie czułam taki głos z góry, że tak będzie dobrze. Przed wyjazdem mocno go uściskałam. Zawsze mówiłam: kocham cię, tato, jesteś najlepszy, zobaczymy się jutro.
Tym razem powiedziałam, że zobaczymy się niedługo. Jednak nie przypuszczałem, że na to już nieziemskie spotkanie nadal będę czekać. O śmierci taty dowiedziałam się w Boże Ciało. Moja Oleńka w białej sukience sypała kwiatki. Ja byłam w totalnym szoku. Naprawdę poczułam, że tata nie żyje, gdy w kościele usłyszałam Te Deum. Było gromkie, mocne, było hymnem dla Boga. Wtedy pomyślałam, że wydarzył się nam trzeci cud. Ojciec już nie cierpiał. Mama będzie mogła żyć spokojniej. Dodam tylko, że zdarzyło się to po odmówieniu przeze mnie całej nowenny do świętej Rity. W karcie zgonu ze szpitala napisano, że tata umarł na wiele chorób. Tak naprawdę zabrało go jednak psychiczne cierpienie. To ono pociągnęło za sobą ciało. Może w szpitalu zabrakło psychoterapii, może gdyby chorych szybciej klasyfikowano, a przede wszystkim gdybyśmy byli dla siebie bardziej wyrozumiali, gdybym może bardziej zauważała problemy moich rodziców, może jakoś byłoby lepiej. Na pogrzebie było nas bardzo dużo. Przyjechali taty przyjaciele, wypełnili księgę ze wspomnieniami o tacie. Przypomniało mi się, że ludzie zawsze byli dla niego ważni. Choroba utrudniła mu kontakty, ale przez wielu był pamiętany jako wesoły, towarzyski człowiek, jako osoba z nerwicą. Przez pewien czas ja również stroniłam od ludzi. Zrozumiałem jednak, że to relacje często dają nam wsparcie. Mimo żałoby zaczęłam więc bardziej dbać o tych, którzy są dla mnie ważni. Spotkałam się z przyjaciółką, częściej przytulam mamę. Próbuję być bliżej swoich dzieci. Myślę, że mój tata z góry się na to uśmiecha. Zawsze lubił takie śmieszne powiedzonka, więc teraz pewnie zapytałby, jest lepiej czy lepiej nie pytać? Powiedziałabym szczerze, że jest różnie. Czasem bardzo ciężko. Czasem z wieloma znakami od taty i głosem, że jest mu dobrze. I tak w ciągu pół roku zdarzyły się nam dwie komunie, wesele, pogrzeb oraz trzy cuda. Za wszystko to staram się być wdzięczna Panu Bogu. Ojcze, pozdrawiam Cię serdecznie i dziękuję, że mogłem się podzielić tą najtrudniejszą, ale i najważniejszą historią w moim życiu. Ewa. Kochani, historia taka spokojna, taka historia, gdzie widzicie, nie ma jakichś wielkich przełomów, tylko jest niestety rzecz chyba jedna z najtrudniejszych na świecie. Długoletnie cierpienie, długoletnia choroba, długoletnia bezradność i to w takim jeszcze chyba najbardziej dotkliwym wymiarze, bo cierpienie psychiczne, szczególnie cierpienie psychiczne naszych bliskich, to jest bardzo trudna sprawa.
Koniec tej historii najbardziej mnie uderzyło, też trochę dlatego, że ja to znam z własnego życia. To zobaczcie, jak trudno czasem być z osobami chorymi, które w związku z chorobą robią coś, co nas boli. Tylko że tego nie robią one, tylko to robi ich choroba, nie? Zobaczcie, jak to trudne musiało być, kiedy tata, no właśnie, miał wyjść ze szpitala, ale sam stwierdził, że zostaje, że nie chce, kiedy przestał ich widywać, kiedy przestał pozwalać się odwiedzać, kiedy był nieprzyjemny, niemiły i tak dalej. Kochani, ja to też znam dosyć dobrze. Jak wiecie, moja mama miała też swoje problemy przed śmiercią. Moja mama też cierpiała na kilka chorób związanych właśnie z depresją i z psychiką. I były takie momenty, kiedy na przykład bardzo mnie bolało, szczególnie to, jak sobie z tym nie potrafił radzić mój tato, nie? Ja byłem w domu co jakiś czas, więc jakby nie miałem tego na co dzień. Ale kiedy patrzyłem na mojego tatę, który właśnie zmaga się z różnymi stanami mojej mamy, kiedy też próbowałem mu wytłumaczyć, że tato to nie jest mama, to jest jej choroba. On tego trochę nie potrafił zrozumieć. No bo to jest trudne. Zachowanie to zachowanie. Nie myślimy, że to jest coś, co wynika, nie wiem, z nieświadomej jakiejś tam decyzji, tylko myślimy, że taki jest drugi człowiek. To jest bardzo trudne. Kochani, tutaj nie ma łatwych odpowiedzi. Ja też nie mam dla was żadnych łatwych odpowiedzi. To nie jest tak, że da się coś po prostu zrobić. Tutaj potrzebujemy wielkiej cierpliwości serca, wielkiej łagodności, czasem znoszenia po prostu bardzo trudnej sytuacji. Tutaj tylko Pan Bóg może pomóc. Tylko takie zanurzanie w Jego miłosierdzie. Kochani, to jest rzecz niezwykle trudna. Oczywiście każde cierpienie jest rzeczą niezwykle trudną, ale myślę, że cierpienie psychiczne jest jakoś takie najbardziej bezradne, dlatego że ono jest takie trochę nieuchwytne, nie? Takie, że niby wiemy, że ono jest, niby wiemy, że ono się dzieje, ale trudno je tak jakoś ukonkretyzować. Czasem trudno się też z nim zmierzyć, bo niektórzy właśnie tak się trochę zachowują, jakby cierpienie psychiczne nie było prawdziwym cierpieniem, nie? Bagatelizują je, lekceważą je albo mówią, wymyślasz po prostu. To nieprawda. I to bardzo trudne mierzyć się z taką sytuacją. Ewo, dziękuję Ci za tą historię, bo mam nadzieję, że ona nam trochę to pokaże, że ona nam trochę to uświadomi. Wielu z Was się pewnie, kochani, z tym zmaga. Nasi rodzice się starzeją, nasi rodzice chorują, nasi rodzice wymagają czasem bardzo trudnej opieki. Moi już odeszli i też to traktuję jako swego rodzaju ulgę. Wiem, jak niektórzy to odbiorą, co teraz mówię, ale no tak jest, kochani. Czasem nie umiemy sobie radzić, nie? Z tym trudem, z tym ciężarem.
Nosimy go tak, jak potrafimy. On się w pewnym momencie kończy. I chociaż to jest oczywiście śmierć, to jest jakiś koniec, to jest też jakaś ulga, bo nie umieliśmy sobie z tym radzić. Nie ma się do tego bać. Nie bójcie się, że sobie nie radzicie z tymi różnymi sytuacjami. Dla mnie pomocą zawsze był Pan Bóg. Dla mnie pomocą było zawsze oddawanie Mu tego wszystkiego. Co nie sprawiało, że to znikało oczywiście, ale jakoś to tam przez lata próbowałem nosić. Trudne, bardzo trudne, bo to są zupełnie niełatwe ludzkie sytuacje, noszenie na barkach, szczególnie właśnie psychicznego cierpienia naszych bliskich. Bardzo kochani was wszystkich, którzy tego doświadczacie, bardzo ciebie, Ewo, twoją rodzinę, powierzam Panu Bogu, powierzam Jego miłosierdziu. Bądźmy tutaj na siebie, kochani, bardzo wrażliwi. Bądźmy tutaj, tak jak zawsze będę mówił na końcu, dobrzy dla siebie. To bardzo często choroby działają, to bardzo często choroby mówią, to bardzo często choroby sprawiają, że ludzie są trudni do opiekowania się nimi. Pamiętajmy o tym, że to choroby, a nie oni sami, to nie oni. To czasem choroba to robi z człowiekiem. I to się domaga czułości, cierpliwości i wytrwałości, a nie porzucenia, nie obrażenia. Wiem, jakie to trudne, wiem. Sam tego dużo, dużo doświadczyłem. Kochani, powierzam was wszystkich Panu Bogu i pamiętajcie. Bądźcie dobrzy dla siebie, bądźcie dobrzy dla innych. Kochajcie siebie i kochajcie innych, a nade wszystko kochajcie Boga. Taka to dzisiaj była historia. Do usłyszenia, kochani, za tydzień w kolejnym naszym spotkaniu, w kolejnej historii, pewnie trudnej, pewnie niełatwej, ale jakoś próbujemy je z Panem Bogiem przechodzić. Miejcie się proszę, moi drodzy, moje drogie, najlepiej na świecie. Ściskam was, pozdrawiam i błogosławię. Z Bogiem, do usłyszenia. Pa.